Serdecznie Was witam w dwudziestym siódmym podcaście, w którym opowiem Wam, jak bardzo ważne są badania. Profilaktyka badań, badania laboratoryjne, takie zwykłe, proste, po prostu z krwi. W jaki sposób niedobory różnych składników, różnych minerałów może doprowadzić do tego, że mamy problem z koncentracją, z pamięcią oraz innymi um, jakby funkcjami, które będą nas determinowały do tego, czy musimy iść do psychologa, do psychiatry, albo traktują nas jak wariata. Tak, czasami tak bywa, że czujemy, że coś się z nami dzieje, ktoś do nas mówi, nie jesteśmy w stanie zapamiętać to, co nam przed chwilą powiedział kierownik. Trudności mamy z nauką, z koncentracją, zapominamy kartki na zakupy. To wszystko możemy jakby sprawdzić, uporządkować i uzupełnić niedoborami, pod warunkiem, że niedobory są. A bardzo często w moim gabinecie, znaczy nie w moim gabinecie, ale w mojej praktyce doświadczam to, że osoby przychodzą bardzo niedoborowe i zanim te niedobory uzyskamy, w sensie podniesiemy do poziomu optymalnego, jest to proces długotrwały, ale znacząco poprawia się jakość życia i poprawia się jakość funkcjonowania. Te osoby zaczynają żyć, tętnić życiem i chce im się więcej niż mogłoby się chcieć. Więc serdecznie Cię witam w moim podcaście. Jestem Katarzyna Strzelczyk, jestem psychodietetykiem i dietetykiem klinicznym. I już za kilka dni zdaję egzamin na konsultanta psychoterapii pozytywnej spektrum autyzmu, więc bardzo mocno trzymaj kciuki, ponieważ ten egzamin dla mnie jest bardzo ważny. W moich podcastach opowiadam o zdrowym odżywianiu, o holistycznym podejściu do życia, o zdrowiu, naturze. Mówię też o środowisku oraz to całokształt tego wszystkiego, jak wpływa na nas oraz jak my wpływamy na całokształt naszego świata. Ale mówię też o tym, że jeśli nie wyrażamy emocji, nie, nie widzimy i nie zaspokajamy naszych podstawowych potrzeb, czy fizjologicznych, czy emocjonalnych, to prawdopodobnie zaczynamy zajadać. A jak zaczynamy zajadać, to zaczynają nam tyłki rosnąć i jesteśmy w błędnym kole odchudzania. Zapraszam Cię serdecznie do odsłuchania tego odcinka. Dzisiaj chciałabym poruszyć w bardzo krótkim, skondensowanej wiadomości kwestię niedoborów. Chciałam dzisiaj opisać przypadek jednej z pań, która zgłosiła się do mnie do gabinetu, ponieważ od jakiegoś czasu chodzi na psychoterapię. Czyli chodzi do psychoterapeuty po to, żeby poukładać swoje jakby relacje z różnymi tam rzeczami, z różnymi sprawami. Mogą to być relacje rodzinne, mogą być to relacje sama ze sobą, mogą to być różnego rodzaju konflikty, czy aktualny, podstawowy, wewnętrzny, czy kluczowy. Jest wiele rzeczy, nad którymi warto na przykład też popracować z psychoterapeutą.
Z racji tego, że terapia daje nam niesamowite możliwości na rozwój, samorozwój, na to, żeby się uczyć nowych rzeczy o sobie, nie o innych, ale o sobie i wprowadzać to w życie, po to, żeby ten komfort życia był znacznie lepszy. I do dzisiejszego podcastu w sumie zmobilizowało mnie mm, sytuacja z dzisiejszą moją pacjentką. Jest to pani, która była u mnie pierwszy raz. I w wielkim szoku jestem i ogromny szacunek, bo nie, zga- nie zdarza mi się to w gabinecie, a wręcz bym powiedziała, że to jest pierwszy raz, gdzie terapeuta wysłał panią na badania ze względu na, żeby sprawdzić, czy nie ma jakichś niedoborów, a po drugie wysłał też do dietetyka, aby te niedobory uzupełnić. Jak to się zaczęło? Ta pani od jakiegoś czasu chodzi już na terapię, coraz gorzej się czuje, ma problem, żeby przytyć, jest bardzo szczuplutka, jest senna, zmęczona, ospała, ciężko jej się skoncentrować, pamięć graniczy z cudem. Ma duszności w klatce piersiowej, ma, mimo to, że jest w miarę, bym powiedziała, aktywną kobietą, ma problem z kondycją, bardzo szybko się męczy. Jej ciało odmawia posłuszeństwa. Jest mega senna, bardzo senna. Nawet jak wraca z pracy, musi się na chwilę położyć, ponieważ jej organizm odmawia jej posłuszeństwa. Ma uczucie takiej duszności w klatce piersiowej, łącznie z wypadaniem włosów, skóra, paznokcie. I dodatkowo stany depresyjne, które przerodziły się w którymś momencie w depresję. I jedynie co zostało? No to zostało brać tylko leki, iść do psychiatry, ponieważ coś ze mną jest nie tak, jestem jakaś głupia, jakaś nienormalna, inni mają lepiej, inni się szybko uczą, a ja jestem jakaś taka do tyłu. Czyli nasze poczucie własnej wartości zaczynamy sobie systematycznie obniżać, mówiąc, że jacy to my jesteśmy do bani. Albo mówimy sobie, że inni mają lepiej, bardzo mocno porównując się człowiek do człowieka, gdzie nie porównujemy siebie do jakby w przestrzeni miesiąca, pół roku, roku czy lat, żeby porównać siebie, co tutaj się zmieniło. Ale idealnie nam się, bym powiedziała, porównuje do obcych ludzi. I wydaje nam się, że oni mają w jakiś sposób lepiej, a my jesteśmy jacyś beznadziejni. I w tej kwestii ta pani również miała takie poczucie beznadziejności, bezsilności, bezradności, jakby uwikłana w coś, czego nie miała możliwości nie tyle sprawdzenia, tylko jakby ogarnięcia tego całego tematu. Coś się działo z ciałem, więc pomyślała, że to jest też objaw psychosomatyczny. Wiecie, tu jest dużo stresu, jakby napięcia, relacji, trudności w relacjach i dlatego jakby dużo tych sytuacji takich ze zmęczeniem przy, przypisywała, że pracuje na zmiany, pewno, że jest niewys- niewyspana, może czegoś za mało zjadła. I po roku odstawienia leków, psychotropów, Postanowiła zrobić ze sobą może nie porządek, bo to brzydko brzmi, ale postanowiła zadbać o siebie. I tutaj było moje ogromne zdziwienie, kiedy pani mi opowiedziała, że jakby terapeuta poprosił ją, żeby ona zbadała u siebie żelazo, ferytynę, żeby poszła do lekarza, żeby zrobić podstawowe badania. I tu mój mega, mega szacun do tego terapeuty, który ma jakby wiedzę, wgląd do tego, że jakby niedobory mogą bezpośrednio i pośrednio wpływać na nasz stan zdrowia, na nasze, znaczy stan zdrowia to na sto procent, ale na naszą psychikę, na naszą zależność, na nasze funkcje poznawcze, że to ma przeogromny wpływ. Jak prowadziłam kilka wykładów takich gościnnych na studiach, dla, w sumie dla studentów psychologii, za każdym razem mówiłam im o tym i nawet wręcz prosiłam, że jak już będą tymi psychologami, będą prowadzić własne gabinety, czy też nie będą w swoich gabinetach, ale będą pracować u kogoś, to żeby bardzo mocno zwracali uwagę na to, że zanim stwierdzą, że ktoś ma depresję, czy ma stany depresyjne, żeby sprawdził niedobory, bo te niedobory pokarmowe, niedobory w minerałach mają przeogromne znaczenie. Ta pani zrobiła sobie badania i z tych badań wyszło, że ma silną anemię, ma niedobór żelaza, ma niedobór ferytyny. Będziemy jeszcze po drodze sprawdzać poziom witaminy D trzy. Ja jeszcze w przypadkach, jeśli ktoś ma z większą, znaczy z większą, większą masę ciała, czy w otyłościach, jeszcze sprawdzam poziom insuliny, glukozy. Zawsze też sprawdzam T S H, F T trzy, F T cztery i warto też czasami sprawdzić anty-T P O i anty-T G. Dlaczego o tym mówię? Ponieważ jakby stany depresyjne, stany lękowe, huśtawka nastrojów, poczucie takiej bezsilności, bezradności, brak wigoru, brak, brak takiej wewnętrznej siły do działania, to oczywiście jeszcze zapomniałam, że warto jeszcze sprawdzić poziom witaminy B dwanaście. Więc te wszystkie elementy wpływają bezpośrednio na to, co mamy w środku. I jakby to teraz to wszystko posegregować, to jeśli nie mamy odpowiedniego poziomu żelaza, to nie ma odpowiedniej ilości transportu tlenu we krwi. Nie ma odpowiedniego transportu, nie ma prawidłowej pracy tarczycy, bo tarczyca też potrzebuje żelaza do tego, żeby prawidłowo funkcjonować. Jeśli nawet ma odpowiednią ilość żelaza w organizmie, to niestety tarczyca zabierze ją a propos funkcjonalności swoich jakby potrzeb. Nie ma niestety takiej ilości znowu żelaza do tego, żeby był transport tlenu. Więc tu jest jakby konkurencja, więc tego żelaza musi być naprawdę na wysokim poziomie, żeby było odpowiednio na wszystkie nasze funkcje, które potrzebujemy do życia. Ferytyna jest to zapas żelaza w mięśniach. Jeśli nie mamy tej ferytyny, albo ta ferytyna jest na bardzo niskim poziomie, mamy uczucie duszności, jesteśmy mega niedotlenieni, mamy problem z koncentracją, z pamięcią, chodzimy i śpimy, bardzo często ziewamy, mamy takie wrażenie, że, że my ich kogoś nie słuchamy, bo zaczynamy, wiecie, I zaczynamy ziewać i ziewać. Ale to nie wynika z tego, że po prostu drugiego człowieka mamy w nosie. To wynika tylko wyłącznie z tego, że organizm jest mega zmęczony, głowa jest przeciążona i jest brak tego tlenu w organizmie i w mózgu. Mamy wtedy problem właśnie z tą pamięcią, z koncentracją, z uczeniem się na egzaminy, na sprawdziany, czy też przygotowywanie się do jakiejś tam prezentacji, czy jakichś różnych ważnych wystąpień, takich publicznych, czy nie tylko. Możemy też zapomnieć i zapominać kartki do sklepu, albo wchodzimy do sklepu i nie wiemy, po co tu przyszliśmy. Więc jakby żelazo i ferytyna odpowiadają jakby na takie podstawowe tylko, wam mówię, informacje, choćby nawet niedotlenienia organizmu. Witamina B dwanaście też wchodzi w szereg różnych um, przemian takich metabolicznych i potrzebujemy ją w organizmie. Ale ja zostawiam wam tylko informację jedną, że jeśli jest witamina B dwanaście i na niskim poziomie, nie ma też krwiotw- krwiotworzenia, nie ma też <clears throat> łat, znaczy, no i idealnie się poplątałam. Jeśli nie ma witaminy B dwanaście, jest też trudność z przyswajaniem tego żelaza. A witamina B dwanaście jakby chociażby w pierwszej kolejności nie ma jej, jest na niskim poziomie. Jeśli masz trzysta, to już jest zdecydowanie za mało. To w momencie, gdzie masz te trzysta, dwieście, to odbiera ci chęci do życia. Często pacjenci mówią, że nie mają motywacji do działania, że bardzo pragną, chcą, ale jednak tacy są tacy sflaczali, zmęczeni, tacy jak własne zwłoki, nie mają siły na nic i nie ma tej energii, tej iskry. Warto wtedy sprawdzić poziom witaminy B dwanaście, bo prawdopodobnie masz jej niedobór. Ale warto wtedy też suplementować tą B dwanaście z gatunku metylokobalaminy, czyli formę już um, aktywną tej witaminy, a nie w formie takiej, która jest złożona. Dzisiaj tym nie będę się zajmowała, bo nie ma na to przestrzeni, ale warto jednak na to zwrócić uwagę, która z tych witamin się nam wchłania w organizmie. Czy w tabletkach? Ja uważam, że lepiej w aerozolu, ponieważ już w jamie ustnej zachodzą procesy i odciążamy trochę żołądek. Więc mamy żelazo, ferytynę, gdzie ferytyna nie jest jakby um, żadnym minerałem. Ferytyna jest to zapas tego żelaza w mięśniach. Więc jeśli nie mamy tam zasobów w tych mięśniach, no to nie mamy o czym mówić, tak? Czyli jak już nie ma żelaza w organizmie, jak jest go mało i jeszcze tarczyca potrzebuje i inne nasze organy i do tego e, ferytyna też jakby ten zapas się musi utworzyć, no to nie masz czego. Pamiętaj, e, z pustego no nie nalejesz. Musi tam być coś chociaż w połowie pełne, w połowie puste, po to, żeby coś tam się mogło zadziać. Kolejną taką alternatywą, alternatywą, kolejnym takim elementem, którym warto sprawdzić, gdzie masz takie stany depresyjne, lękowe, to sprawdzić poziom insuliny i glukozy. Jeśli mamy zbyt dużą, albo zbyt dużą, albo w ogóle powyżej normy, albo blisko górnej granicy normy glukozę, to wtedy też możemy mówić o, może nie o niedoborach, ale o huśtawce takiej emocjonalnej, wtedy kiedy jemy coś słodkiego, czyli mamy wyrzut insuliny do góry i glukozy idzie do góry, na dół i na dół, do góry, na dół, do góry. I na pewno pamiętacie z matematyki, gdzie była sinusoida i tutaj ta sinusoida bardzo mocno wkracza nam do takiej huśtawki nastrojów. Jesteśmy podrażnieni, agresywni, e, czujemy niepokój, jesteśmy rozdrażnieni, często wchodzimy w irytację.
Więc warto tutaj jakby um, sprostać, sprostać w sensie takim, żeby ta sinusoida nie była takie wysokie piki, tylko żeby ona miała jak najmniejsze i żeby ona była jak najszersza, ta sinusoida, aniżeli była taka wąska i mocne piki. Więc glukozę próbujemy obniżyć do co najmniej dziewięćdziesięciu, ponieważ dziewięćdziesiąt pięć, dziewięćdziesiąt sześć to już jest zbyt wysoki poziom glukozy. I tutaj zaczynają się jakby inne funkcje takie metaboliczne, które niestety nasz organizm może sobie z tym nie poradzić. Insulina jest to hormon i insulina odpowiada na ilość glukozy w organizmie. I jeśli insulina jest powyżej dziesięciu, mamy jedenaście, piętnaście, dwadzieścia, zaczyna się już nam insulinoporność. Przy insulinoporności mamy stany depresyjne, stany lękowe, mamy huśtawkę nastrojów, mamy problem z koncentracją, z pamięcią, mamy bardzo szybki spadek po posiłkach gorących, słodkich, wysoko przetworzonych. Wiecie, taki kocyk i najlepiej sobie za chwilę tylko zrobić dżemeczkę. Więc w insulinoporności również wchodzą takie stany, nad którymi my nie mamy w ogóle żadnej kontroli. Nasz organizm rządzi nami, kopie nas po tyłku, a my nie potrafimy sobie z tym poradzić. Więc jedynym sposobem na to to jest obniżyć poziom insuliny odpowiednią dietą, dietą z niskim indeksem glikemicznym, z niskim albo średnim ładunkiem glikemicznym, indeksem i ładunkiem, więc musicie pamiętać, indeks dotyczy się glikemiczny danego produktu, ładunek glikemiczny dotyczy się danej potrawy i to też warto spro- sprawdzać w obrębie całego dnia ten ładunek. Dzięki temu też insulina, glukoza też nam spadnie, jeśli ograniczymy ilość słodyczy, napojów, wysoko przetworzonej żywności, ta glukoza nam spadnie i już będziemy mieli mniejsze piki, szersze, to spowoduje, że będziemy się lepiej czuć. Kolejnym elementem to jest witamina D trzy. Witamina D trzy odpowiada również za wiele, wiele, jakby, jak to powiedzieć, potrzebna jest nam do wielu jakby funkcji w naszym organizmie. Ja się skupię też tylko do jednej na tą chwilę, czy też mówimy o takich stanach depresyjnych, takich lękowych, huśtawek nastroju. Niedobór witaminy D trzy oczywiście to też jest brak odporności i powinniśmy ją mieć na poziomie minimum pięćdziesiąt. I nie ma sensu suplementacji witaminy D trzy w ciemno, czyli dzisiaj postanawiam, że suplementuję D trzy, ok, to jest lepsze jest niż nic, ale w momencie witaminy D trzy powinniśmy oznaczyć i dobrać odpowiednią dawkę tej, insul-, tej insuliny, tej witaminy D trzy do, do tego naszego niedoboru. No bo co z tego, jeśli masz na przykład witaminy D trzy na poziomie dziesięć i suplementujesz tysiąc jednostek, nie, nie jesteś w stanie jakby zapełnić tego wiadra dziurowego, którego zalewasz wodą, bo cały czas ci bokami ucieka. Potrzebujemy zakleić te dziury bardzo wysoką dawką witaminy D trzy i bardzo często wtedy trzeba udać się do lekarza po receptę na bardzo wysoką dawkę, na przykład osiem do dziesięciu tysięcy jednostek, czy na kilka dni, czy każdego dnia, żeby ten niedobór podnieść w szybkim tempie.
Mamy witaminę D trzy, mamy insulinę, glukozę, czyli to te parametry musimy wyrównać, ferytyna, żelazo, witamina B dwanaście. Ale chciałabym też powiedzieć tutaj może nie tylko niedobory, ale jakby zwrócić jeszcze też taki aspekt do tego związanego z, z, ze stanami depresyjnymi, z huśtawką nastroju, problem z pamięcią, z koncentracją, ale też trudnością utrzymania masy ciała, bo to przy insulinoporności jest również poziom, że tak powiem, hormonów, czyli jak kształtuje się T S H, F T trzy, F T cztery, czy czasem nie macie Hashimoto, czyli sprawdzamy przeciwciała anty-T P O, anty-T G. Ponieważ tarczyca odpowiada, jakby reguluje całym naszym organizmem. Jeśli tam się dzieją jakby niedobory na poziomie, no właśnie, mamy niedobór żelaza, niedobór ferytyny, automatycznie idzie problem z konwersją na, na hormony, więc no, nie ma takiej możliwości, żebyś lepiej się czuła w momencie, kiedy jesteś niedoborowa. I tak osoby, które mają niedoczynność tarczycy, niestety bardzo często mają niedobór żelaza, ferytyny i te poziomy trzeba wyrównać. Często mają za mało selenu, za mało magnezu, więc w momencie, kiedy te pierwiastki zaczynamy wyrównywać, te osoby zaczynają się znacznie lepiej czuć. Ja wiem, że to jest dzisiaj tylko takie skondensowane i krótkie, bo to miało być skondensowane i krótkie. Ale wracając też do, do, do tej sytuacji tej pani, w momencie, kiedy mamy anemię wiele, wiele lat i nasza ferytyna jest na bardzo niskim poziomie, to niski poziom to jest, w moim przypadku to było graniczne dwa. Ja też jestem osobą, która jest silnym anemikiem i doskonale wiem, co mam jeść, jak mam jeść i cały czas próbuję załatać tą dziurę, która powstała i jakby to żelazo najbardziej mi ucieka. Więc tutaj jeszcze jest kwestia taka, żeby wysłać odpowiednią osobę, jeśli na przykład jest ta anemia i jest bardzo duży niedobór tego żelaza, ferytyny, żeby sprawdzić, jakie mamy miesiączki. Czy one są obfite, czy one są regularne, czy one są bardzo, ten cykl jest bardzo długi. Jeśli obfite, to jak obfite? Bo może być też tak, że poprzez miesiączkę tracisz bardzo dużą ilość krwi, a za tym idzie żelaza i jakby zapasu nie jesteś w stanie w bardzo krótkim czasie sobie uzupełnić. Pamiętaj również o tym, że jakby suplementację tych wszystkich minerałów, czy też podniesienie odpowiedniej konwersji, czy też związane to z tarczycą, czy też obniżenie insuliny, obniżenie glukozy, podniesienie B dwanaście, podniesienie żelaza, ferytyny, tym powinien się zająć lekarz. Jeśli mówimy o hormonach i mówimy też o insulinie, może zająć się to endokrynolog. Jeśli mówimy o żelazie, o ferytynie, o witaminie B dwanaście, lekarz wewnętrzny, lekarz rodzinny. Ale pomimo wszystko to są takie pierwiastki, takie podstawy podstaw, gdzie ja bardzo często obserwuję u moich pacjentek, które przychodzą do mnie stan- ze stanami depresyjnymi, stanami lękowymi, mają huśtawkę nastrojów albo już mają depresję zdiagnozowaną. Zawsze, zawsze wysyłam na komplet badań, sprawdzam potem niedobory, niedobory podnosimy i okazuje się, że ten człowiek się zdecydowanie lepiej czuje i po prostu chce mu się chcieć, chce mu się po prostu żyć. Bo każdego dnia jak wstaje i czuje się jak własne zwłoki, to jest zero komfortu.
A w momencie, kiedy niedobory jakby podnosimy chociaż w małym stopniu na początku, to po dwóch, trzech tygodniach już troszeczkę czuć różnicę. Jak mamy głębokie niedobory, niestety potrzebujemy na to dwa, trzy miesiące, ale już jakby przez pryzmat brania tych suplementów powoduje to, że czujemy się choć troszeczkę lepiej. I co do tych jeszcze niedoborów? No z tymi niedoborami jest to niestety ciężko. To nie jest też tak, że można sobie kupić witaminy, pakiet witamin w aptece i powiedzieć, że chce się jakiś multi coś tam, multi-combine. Uważam, że to powinniśmy jakby mineralizację, suplementację różnymi produktami dobierać indywidualnie pod dane niedobory. Nie możemy na przykład brać, tak jak powiedziałam, witaminy D trzy wszyscy cztery tysiące, wszyscy dwa tysiące albo wszyscy dziesięć tysięcy. Trzeba sprawdzić, kto jaki ma niedobór i dopiero wtedy zacząć na tym poziomie działać. Jeśli mówimy też o problemach z tarczycą, to oczywiście sami Euthyroxu sobie nie kupicie, Letroxu również. Lekarz, endokrynolog powinien określić, na jakiej podstawie, co tam się dzieje z tą tarczycą i bardzo mocno się temu przyglądać. Ale pamiętaj też o tym, że jakby twój styl życia, twój styl pracy będzie bezpośrednio i pośrednio wpływał na to, jak ty funkcjonujesz, jak ty żyjesz, jak ty żyjesz, <laughs> no tak, no jak ty żyjesz, jak ty, jak ty działasz albo nie działasz, bo jeśli pracujesz na nocki albo masz to trzyzmianowy system pracy, nie ma opcji, żeby tam wyregulować hormony, żeby tam cokolwiek się pozytywnego zadziało, takiego super. Tam zawsze się coś będzie działo, więc zastanów się cztery razy, zanim pójdziesz do pracy zmianowej. Jeśli już, to wybieraj taką, która jest dwuzmianowa, ale nie trzyzmianowa. Później jakby scrollowanie ekranu, siedzenie dużo na tyłku, braku ruchu. No przy anemii jakby ciężko też iść na spacer w momencie, kiedy po prostu ledwo dyszymy jak takie karpie i po prostu łapiąc te powietrze, ten tlen, żeby ten mózg nasz dotlenić, ale pamiętaj, że ten ruch będzie ci potrzebny, żeby trochę tego tlenu wprowadzić do twojego organizmu. I patrząc właśnie przez pryzmat dzisiejszej pacjentki, która mnie natchnęła do tego podcastu, wierzę bardzo mocno, że jak zastosuję się do tej suplementacji, której dzisiaj rozpisałam, znacznie poprawi swój komfort życia i poprawi swo- jakość swojego życia. I powinno to być w formie takiego progresu po miesiącu, więc po miesiącu sprawdzimy jeszcze raz poziom witaminy B dwanaście, żelaza, ferytyny i sprawdzimy jeszcze witaminy D trzy, żeby wiedzieć, jaką suplementację tutaj zastosować, nie w formie profilaktyki, tylko celowanej. Ale również będziemy sprawdzać pod kątem celiakii. Chciałabym, żebyś też pamiętał, że jeśli masz anemię od wielu, wielu lat, albo cały czas ciężko ci tą e, witaminę B dwanaście i ferytynę czy żelazo utrzymać, albo one zawsze na dolnej granicy normy, sprawdź po prostu pod kątem celiakii czy nietolerancji glutenu, co tutaj możesz zrobić, bo jakby dzisiaj nawet odświeżałam sobie pamięć, zrobiono takie badanie Chyba to była, było to stowarzyszenie celiakia kropka p l i jakby ile, jakie niedobory albo jakie objawy w pierwszej kolejności występowały u osób z celiakią, więc jakby, nie wiem, chyba dziewięćdziesiąt procent ludzi zaznaczyło, że to była anemia i od momentu oznaczenia anemii po dziesięciu latach okazało się, że jest celiakia. Więc sprawdzaj, określaj to, że się czujesz fatalnie i na przykład lekarz mówi, że oj, przestań kobieto, no wiesz, pewnie tak nie mówi, ale mówię, proszę się nie martwić, tak pani ma. Skoro pani miesiączkuje bardzo obficie, no to pani będzie miała niedobór żelaza. Jeśli pani coś tam, coś tam, no to taki pani urok, taka pani uroda. No kurczę, nie, ani uroda, ani urok, ani tak mam. Ja po prostu chcę się tego pozbyć, ja chcę to zmienić, bo jeśli są obfite miesiączki, to może jest endometrioza, adenomioza. Pomyśl. Dobra, bo się rozgadałam za bardzo. Życzę Ci owocnych przemyśleń. Zastanów się bardzo głęboko nad tym, co powiedziałam. Ewentualnie zrób sobie notatki. Zrób sobie profilaktycznie badanie. Oczywiście dołącz do tego jeszcze morfologię, bo morfologia nam też dużo będzie odpowiadała na ten temat. Możesz sobie zrobić jeszcze badanie moczu, które też nam określi, czy coś tam się dzieje, ile mamy szczawianów, ile mamy, czy mamy tam białko, czy tam są erytrocyty, jaki jest poziom kwasowości. To też mówi nam o tym, jak wygląda nasz organizm. To, co wydalamy, jest pośrednio i bezpośrednio bardzo istotne. Bo skoro my tu z tej strony wkładamy, z tamtej strony wylatuje, to ma to istotny sens. Bo można wtedy porównać jakby, takie wiecie, nasz organizm trochę tak jak filtr oleju, nie? Czyli wlewamy czysty olej do, do silnika, przelatuje przez filtr i wylatuje jakiś tam, więc jak on wylatuje w miarę taki czysty, ładny, to znaczy się, że silnik działa, ale jak już wylatuje taki nieciekawy i mechanik mówi, no nie, nie, tutaj coś się dzieje, już jest totalnie taki zanieczyszczony, to on już też wie, co zrobić. Dobra, i tą anegdotą kończę. Dziękuję Ci bardzo za to, że poświęciłaś mi ten czas, a przede wszystkim, że sobie poświęciłaś ten czas, znalazłaś go dla siebie i do usłyszenia w, w kolejnym podcaście. I zachęcam Cię również, tutaj będzie od razu pod tym podcastem link do zapisu się na newsletter. Dzięki temu będziesz mogła być na bieżąco z wszelkimi informacjami, łącznie z tym, że mój na przykład podcast został wydany, czy jak są jakieś szkolenia, kursy, albo mam coś mądrego i ciekawego do przekazania. Dziękuję Ci bardzo. Do zobaczenia.